Barbara Nalepka dla portalu FightSport. Basiu, jesteśmy dzisiaj na gali Angels of Glory, jak widać tutaj na załączonym obrazku. Podobała Ci się dzisiaj gala w Kielcach?
No tak, bardzo mi się podobała, bo bardzo profesjonalnie i nie ma nic do zarzucenia.
E, powiedz mi, widzimy Cię w takim e, troszeczkę, powiedzmy, nie wiem, czy, czy nasi widzowie widzą, ale, ale pokażę z grubsza, w takim uzbrojeniu. E, powiedz mi, co się stało?
No, zerwałam więzadło na ostatniej walce, już jestem po operacji. Teraz tylko ciężka rehabilitacja i wracam do, do gry.
To się stało w ostatniej walce, czy to jest jakiś wynik dłuższych treningów, dłuższego procesu, takie nagłe, nagłe zerwanie, czy po prostu przeciążenie?
Znaczy, samo zerwanie to na pewno na ostatniej walce, a tam już było trochę ponadrywane wszystko i no niestety poszło na ostatniej walce o pas.
Mówią o tobie kontrowersyjna zawodniczka, ale zdobyłaś ostatnio pas organizacji, organizacji, która powiedzmy preferuje kickboxing. To jak na zawodniczkę M M A, bo jesteś z tym kojarzona z tym sportem, chyba niezły prognostyk co do tego, jeśli chodzi o, powiedzmy, o twój warsztat.
Mm, no tak, no, lubię stójkę, no tam też jeżdżę do Tajlandii, żeby się tam szkolić. Bardzo się cieszę, że zdobyłam ostatni, na ostatniej walce pas. Była dość ciężka walka, ale na szczęście mi się udało.
Nie wywodzisz się ze stójki, ale zaczęłaś sobie tutaj radzić na tej, na tej, na tej płaszczyźnie i coraz bardziej, powiedzmy, gdzieś tam zaznaczasz tą swoją obecność, jeśli chodzi o kickboxing. Planujesz jakieś, powiedzmy, kolejne starty w tym sporcie, czy raczej wrócisz do M M A, to jest taka, powiedzmy, chwilowa przygoda?
Znaczy w każdym sp-, w każdej płaszczyźnie chcę się rozwijać, jak i to w parterze, jak i w stójce. Ym, no teraz akurat trafiło na stójkę, no bo akurat miałam takie możliwości, żeby trenować tą stójkę, walczyć w stójce. Też jak jeździłam na te wszystkie zawody w B J J, no to też udało mi się wygrywać. No na pewno M M A to jest mój sport i tam się chcę najbardziej rozwijać, tam się chcę po-, po-, pokazywać. No wiadomo, że to U F C to jest mój plan na przyszłość i no, tego bym najbardziej chciała. No.
Zatrzymałaś się na tych czterech zwycięstwach i powiedzmy te kolejne walki były w kickboxingu, były, startowałaś też amatorsko w międzyczasie, powiedzmy, żeby utrzymać formę. Kiedyś zobaczymy cię w kolejnej walce. No jak, jak wiadomo, jak zaleczysz kontuzję, ale powiedzmy są jakieś plany, jest jakiś powiedzmy dalszy etap, to, że, że po prostu zdobywasz kolejne zwycięstwo, powiedzmy U F C cię zauważa, czy, czy powiedzmy menadżer wysyła, wysyła twoją wizytówkę i biorą cię.
No, we wrześniu mam plan wyjechać do Tajlandii i tam się szkolić, jeśli uda mi się odłożyć kulę do tej czas-, do tego czasu. E, no tam na pewno będę walczyła. Jestem w trakcie podpisywania kontraktu z taką amerykańską organizacją. Jeszcze może nie chcę mówić jaką, e, no ale już jakby kontrakt mam, tylko jeszcze tam małe szczegóły trzeba dopracować, bo są niejasne i no na pewno już niedługo, myślę, że pod koniec roku już zawalczę w M M A.
No jeśli to jest Invicta, to nie ma problemu, myślę, że domówicie te szczegóły drobne. E, natomiast e, zapytam Cię jeszcze powiedzmy o ten etap e, powiedzmy tej rehabilitacji. Na kiedy będziesz już gotowa e, do kolejnych, do podjęcia treningów w ogóle? O tak, może od tego zacznijmy.
No sama nie wiem, lekarz mówi dziewięć miesięcy, rehabilitant mówi około pół roku, bo już zaczynam stawać małe kroki bez kul, ale to tylko pod opieką rehabilitanta, to robię dwa, trzy kroki, zaczyna mnie noga boleć, więc łapię od razu kulę. No teraz od poniedziałku tam w szpitalu u siebie zaczynam już fizjoterapię i tam manualną zginanie kolana, więc no jeśli myślę, że powiększy się zgięcie, to może myślę za półtora miesiąca, dwa miesiące już chociaż wrócę do samych treningów stójkowych. Na siłowni już zaczęłam ćwiczyć, ale myślę, że treningi stójkowe to dopiero gdzieś za dwa, trzy miesiące.
E, powiedz mi, e, będziesz, bo ważysz około sześćdziesiąt kilogramów z tego co dobrze pamiętam, będziesz obniżać tą wagę, bo to jest teraz taka ogólna tendencja, że zawodnicy, których widziałem kiedyś ważących, zawodniczki walczące kiedyś około sześćdziesięciu kilogramów, nagle robiły się bardzo małe, schodziły do pięćdziesięciu dwóch. Ty też zamierzasz tą drogą iść?
Nie wiem, czy mi się uda do pięćdziesięciu dwóch, na pewno na pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem bym chciała tak walczyć i w tej kategorii się teraz czuję najlepiej. Do pięćdziesięciu dwóch będzie mi bardzo ciężko, bo jak byłam na badaniach składu ciała, to tam mi wyszło, że mam czterdzieści dziewięć kilo mięśni, więc dodać do tego kości, krew i to wszystko, co tam się we mnie znajduje, to pięćdziesiąt dwa na pewno może mi się nie udać zrobić, chyba że przepalę mięśnie, no nie wiadomo jak będzie teraz po tej kontuzji, no ale bym chciała walczyć na razie tak w pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem.
Yy, powiedziałaś, że dużo się tam znajduje, serce do walki? Też jest?
O, to jest chyba największe. <laughs>
Yy, tęsknota za ringiem, za powiedzmy klatką?
No dzisiaj już chciałam wejść, no dopiero mam jedenaście dni, jestem po operacji, trzynaście po walce i już naprawdę już bym chciała tam chociaż zacząć treningi, chociaż z trzy razy kopnąć. Wiem, że to jest na razie niemożliwe, no ale mam nadzieję, że jak najszybciej wrócę chociaż na treningi, bo już mnie nosi.
Organizacja Angels of Glory zapowiedziała Ciebie jako jedną z zawodniczek, które chce pozyskać. Czy powiedzmy jesteś już po rozmowach, bo nie wiem na jakim to jest etapie, ale na pewno chętnie, chętnie chciałaby Cię widzieć w swoich szeregach. Z pasem, który zdobyłaś ostatnio, powiedzmy zaprezentowałaś się polskiej publiczności, nie szłaś tą standardową drogą Mistrzostwa Polski i tak dalej, i tak dalej, tylko powiedzmy od razu wchodzisz w zawodowe walki. Pasuje Ci to?
Myślę, że tak. No i już jestem w Fundacji Aniołków. No mam nadzieję, że nasza współpraca będzie dalej tak fantastyczna, jak jest do tej pory. No myślę, że jest szansa, że na następnych, na następnej gali zawalczę, chyba że nie dam rady przez kontuzję, albo że wylecę do tej Tajlandii, jak uda mi się uzbierać fundusze na ten wyjazd. Niestety popłynęłam trochę z pieniędzmi na operację, bo musiałam zrobić to wszystko prywatnie, bo N F Z to jest masakra. I trzeba niestety wszystko wyłożyć z własnej kieszeni, które miałam odłożone na Tajlandię, więc myślę, że albo po Tajlandii już zawalczę w kolejnej edycji Angels of Glory, albo jak nie, no to na następnej.
Basiu, nie wiem, czy pamiętasz, bo jesteś dość młodą zawodniczką, czy pamiętasz Aniołki Charliego? Jedna była brunetka i wszyscy ją bardzo lubili.
<laughs> No tak, to chyba jestem ja.
Kontrowersyjna zawodniczka, gdybyś mogła to skomentować, powiedzieć, czy takie przylgnęło do ciebie, do ciebie miano, kłócisz się na Facebooku często, odpowiadasz wszystkim swoim adwersarzom, lubisz to? Wciąga cię to?
Myślę, że już się to trochę uspokoiło, najbardziej było po tam aferze u siebie w Bochni, a teraz już staram się pracować na jakoś dobre swoje imię. Myślę, że mi to wychodzi, coraz więcej ludzi wiedziało, że ja miałam rację jednak w tym, w tym całym zajściu. Na początku mnie uważali za kontrowersyjną, a już myślę, że ten przydomek mi zaczyna powoli schodzić, więc myślę, że tak będzie dalej i cały czas pracuję na to, żeby mieć jednak dobre imię w tym, w tych sportach i niech tak zostanie.
Może po prostu doroślejesz, dojrzałaś, wiele rzeczy przeżyłaś na własnej skórze i, i w pewnym momencie przejrzałaś, co jest dobre, co złe i w tej chwili tylko dobre chyba będziesz w tym kierunku się rozwijała, a nie, a nie powiedzmy jakieś dodatkowe rzeczy, chociaż one pewnie ich nie można wykluczyć, bo to jest życie każdego człowieka, tak?
No milczenie jest złotem i e, jakby tego się już staram trzymać. Nawet jak już ktoś tam zacznie coś gadać, to wolę przemilczeć, afera, afera przejdzie bokiem, a ja przynajmniej nie będę w tym uczestniczyć i tyle.
No cóż, Basiu, życzymy Ci, żebyś wróciła szybko do formy, do zdrowia i żebyśmy zobaczyli Cię kolejny raz, powiedzmy, czy, czy właśnie tutaj w Angels of Glory, czy, czy tak jak powiedziałaś, w którejś z amerykańskich organizacji, bo, bo pewnie one nie wykluczają jakichś startów kickbokserskich, jeśli zawodnik się rozwija, o ile nie jest to U F C oczywiście.
No tak, właśnie bym bardzo chciała jeszcze zawalczyć w tym U F C, ale no jeszcze to nie jest U F C, ale ta organizacja mnie też nie wyklucza ze startów, nawet czy tam w Bellatorze, czy, czy w Inviccie. To też nie jest Invicta, ale organizacja, która no, dość prężnie tam działa w Stanach Zjednoczonych i mam nadzieję, że mi się tam uda. Oni mi też nie zabraniają niczego w tym kontrakcie. Jest z jednej strony kontrakt na wyłączność, ale wszystko jest tam do dogadania.
Zatem życzymy Ci, żeby wszystko się udało. Dzisiaj jesteśmy już po gali Angels of Glory. Podobała się pewnie gala, bo, bo, bo wszystkim się podobało tutaj. Nie, nie słyszałem krytycznych głosów. Nam też się podobało, wysoki poziom walk. Byłaś tu zaproszona. Myślę, że nie straciliśmy czasu. No i dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo również.
Barbara Nalepka dla portalu FightSport. Wcale nie jest kontrowersyjna.
Nie jest.